Dzień dobry Państwu. Bronisław Komorowski, kandydat PO na prezydenta Polski. Szanowni Państwo, ostatni dzień kampanii prezydenckiej, jutro jest cisza wyborcza. W związku z tym chciałbym jeszcze tutaj Państwu przedstawić moje ostatnie wystąpienia i jeszcze raz zachęcić do wybrania mnie na prezydenta Polski. Dzisiaj chciałbym z Państwem porozmawiać o niezawisłych sądach w Polsce. Jak Państwo wiedzą, może część z Państwa już miała styczność z sądami, część jeszcze nie. Ale jak Państwo wszyscy wiedzą, sądy w Polsce są niezależne i niezawisłe. Te sądy są ponadpolityczne, neutralne i sędziowie, adwokaci i prokuratorzy są jak najbardziej osobami bezstronnymi, niezaangażowanymi politycznie w żaden sposób. Są to osoby neutralne, niepowiązane z nikim. I chcę tutaj powiedzieć, że ja Państwu obiecuję, ja osobiście, Bronisław Komorowski, obiecuję Państwu, że jeżeli wybierzecie mnie Państwo na prezydenta, to ja obiecuję, że będzie tak jak teraz, szanowni Państwo. Tak jak teraz, czyli że sądy są oczywiście bezstronne i neutralne, tak jak Państwo sami możecie sobie zauważyć na przykładzie ostatnich lat, kiedy przy władzy stoi wspaniała partia, czyli Platforma Obywatelska, najlepsza partia Polski, jak wiemy. Chcę tutaj też zaapelować do moich wyborców, że jeżeli macie tylko jakiś problem z własnymi sądami w waszych miastach i wsiach, proszę do mnie zadzwonić. Ja wszystko załatwię. Załatwimy sprawę od ręki. Załatwimy sprawę od ręki. W ciągu 24 godzin będą mieli Państwo załatwioną sprawę, tak jak Państwo zechcą. Ja, Bronisław Komorowski, Wam to obiecuję. Jak Państwo widzą, bycie kandydatem na prezydenta ma swoje też walory. I ja się z tego bardzo cieszę, ponieważ korzystam ja i moja rodzina na tym, jak również dalsi krewni i znajomi.